Chciałem powiedzieć a propos meczu z Austrią, że można sobie normalnie po tym meczu strzelić w łeb.
Nie strzelaj sobie absolutnie, bo z kim ja w przyszłym tygodniu program prowadzić będę? A poza tym będziemy mieli kolejne instruktaże dotyczące tego, w jaki sposób grać w piłkę nożną, a poza tym nie dowiedziałbyś się, co, co piszczy w hałdzie. Powinnam zaakcentować odpowiednio po śląsku, niemniej jednak nie potrafię tego, więc wyręcz mnie.
Ciekawe, czy autor programu, Grzegorz Kowalski, potrafi to powiedzieć z akcentem po śląsku.
Obawiam się, że nie potrafię. <laughs> Na tym polega dowcip. Obawiam się, że nie potrafię. E, chociaż mam rodziców Ślązaków, nie, nie, nie znam gwary z domu i dialogi pisze nam dziewczyna, która pracuje i, i udziela też głosów i tak naprawdę to, to, to ja też nie potrafię, też nie jestem takim prawdziwym Ślązokiem.
No ale...
Może powiedzmy teraz, o czym jest dokładnie ów serial, bo zapewne nie wszyscy telewidzowie wiedzą.
Wiesz co, ja też nie do końca wiem, o czym on jest. Wydaje mi się, że nikt, nikt, myślę, że nikt do końca nie wie, co w hałdzie piszczy i, i o czym ten serial tak naprawdę jest.
Jesteś twórcą, opowiadaj.
Znaczy, bo dla mnie, dla mnie osobiście to jest serial o telewizji i trochę o Śląsku, ale bardziej o telewizji niż o Śląsku. O...
Ale w niebanalny sposób przekazywany, gdyż nie występują tam zwykli ludzie tacy jak my.
No nie no, występują właśnie ludzie telewizyjni, bo to jest serial o tele, tak, no to jest z całą pewnością kreskówka.
Czyli kreskówki.
Znaczy myślałem, że jakby tego nie muszę mówić, ale, ale nie wszyscy wiedzą właśnie, to jest kreskówka.
A nie wszyscy wiedzą i warto zareklamować, ponieważ ów...
Ale to jest jakby idea też telewizji poniekąd, bo ci ludzie są absolutnie nieprawdziwi, to nie są aktorzy, zresztą nie byłoby mnie na nich stać, ale ja uwielbiam tych ludzi nieprawdziwych, tych, tych kreskówkowych i, i oni oglądają telewizję przez cały czas i o tym jest ten serial.
Grzegorzu, co w hałdzie piszczy? Powiedz mi, bo to jest duża oglądalność, bo bardzo ludzie lubią ten program oglądać.
Poważnie?
Powiedz mi, skąd pomysł w ogóle na taki program?
Skąd pomysł na Co w hałdzie piszczy?
Bo musiał być jakiś impuls, wiesz, musiał być jakiś...
Wiesz, to, to jest bardzo długa historia.
Sam siedziałeś przed telewizorem?
Mam, mam opowiedzieć jakby całą historię, czy tą... Ile mamy czasu, nie?
Streśćmy, streśćmy, kwintesencję.
<laughs> Ile mamy czasu? Pomysł jest taki, że znaczy pomysł został stworzony przeze mnie z grupą moich, moich znajomych z, z uczelni. To w pięć osób jakby powstawał ten projekt. Ten główny zamysł zrodził się w mojej głowie. W zasadzie impulsem było, był fakt, że powstaje telewizja i że może jest szansa coś zrobić, nie? I że to jest śląska telewizja, więc wymyślmy coś, co, co gdzieś będzie szło w tą stronę i jak gdzieś tam, nie wiem, ja jadę autobusem albo myję zęby i zawsze tak mnie strzela ten pierwszy impuls. I strzelił mnie ten impuls, zróbmy takich, tak, takich Simpsonów, którzy oglądają telewizję przez cały czas i są Ślązokami. I, i dzwoniłem się ze znajomymi, siedliśmy, to była dwie noce takiego tęgiego pisania. Już nie powiem, co, co z czego wyszło, nie?
No tak.
Ale, ale to, była, to, była, to był pomysł taki, który po prostu gdzieś...
I, i z sąsiadami, czyli to jest taki dobry przykład współpracy sąsiedzkiej, tak?
Dokładnie.
Czy możemy uchylić rąbka tajemnicy, co będzie w najbliższym odcinku i kiedy będzie premiera?
Najbliższy odcinek premiera będzie miał...
Ale tylko, tylko, tylko troszeczkę, tak, bo sama bym obejrzała, nie znając końca tego odcinka.
Mam naj, najnowszy odcinek, mogę powiedzieć, że jest horrorystyczny. Jest to pierwszy odcinek, w którym naprawdę widz będzie mógł poczuć grozę.
I opowiada o no, odwiecznej walce dobra ze złem.
Oj, mam nadzieję, że wszystko dobrze się skończy happy endem tradycyjnym.
Krzysiu, powiedz mi, co na co dzień robisz? Jesteś z wykształcenia w jakim kierunku, powiedzmy?
Ja skończyłem filmoznawstwo, czyli jestem teoretykiem raczej niż praktykiem, a to, że obecnie dzisiaj zajmuję się animacją i postprodukcją wideo, wynika z tego, że, że byłem fanatykiem, że siedziałem w domu, że sam oglądałem telewizję w zasadzie szesnaście godzin na dobę między dwunastym i piętnastym rokiem życia. A, a potem zacząłem po prostu tam uczyć się, bawić się w czasie studiów, pracować, robić pierwsze teledyski. No i, no i dzisiaj jestem współwłaścicielem małej firmy produkcyjnej i, i produkuję między innymi Hałdę. Z dużą radością zajmuję się tym, co lubię.
Czyli poniekąd można powiedzieć, że na kanwie powstał, na kanwie Simpsonów powstał ów serial Co w hałdzie piszczy.
No nie powiedziałbym tak na, na kanwie Simpsonów, ale gdzieś to na pewno
No ale główny zamysł,
Jest inspiracji.
jest. To jest rodzina, to Simpsonowie są tą archetypową rodziną telewizyjną jakby i no, łykałem Simpsonów też nałogowo jakby, mam na pamięć cały ten serial chyba.
zamysł przeszedł. Dobrze, niemniej jednak zanim przeszedłeś do bawienia się w cudzysłowie, duże biorąc teledyskami, wcześniej również coś rysowałeś sam w domu, bo znam takie osoby, które najpierw rysowały sobie same komiksy, a potem przekładały to na ekran.
Wiesz co, jak miałbym wrócić do mojej dziecięcej twórczości, no to jasne, że rysowałem, ale ja jestem kiepskim rysownikiem. To jest, to jest moja jakby najsłabsza dziedzina, ja mam tego świadomość. Zresztą kto nie oglądał Hałdy, ja uprzedzam, wizualnie to jest prostsze niż Miasteczko South Park, to jest, to jest jakby prymitywizm telewizyjny doprowadzony do rangi sztuki. Ale to wynika głównie nie z zamysłu, tylko z tego, że ja nie umiem rysować. Ja nie jestem rysownikiem, chociaż owszem, rysowałem, rysowałem komiksy nawet. Komiks satyryczny rysowałem, który nawet publikowałem przez jakiś czas.
Jaki?
Opowiadał o ponurym ptaszku i był to w zasadzie taki komiks, który, taki, wiecie, takie paski trzyobrazkowe, które epatowały nudą, które jakby tam przez cały czas polegało na, na, na tym, że nic się nie dzieje, że w życiu ponurego ptaszka nic się nie dzieje, że on zawsze tylko będzie siedział na swoim ponurym płocie.
Nie myślałeś o tym, żeby również wdrożyć to w serial?
Ponury ptaszek poniekąd pojawia się w serialu, bo to jest ten ptaszek, który siedzi na gałęzi w samej
Ach, tak.
Ja to rozumiem.
czołówce w pierwszych sekundach serialu. To jest ten ptaszek, który robi kupkę tam na, na Katowice.
A propos czołówki, zdaje się, tam jest nasz dzisiejszy gość, zespół Koala Band.
Tak, tak. No, bardzo się cieszę w ogóle, że, że, że jakby mam, mam w czołówce swojego serialu tą piosenkę, bo, bo ja, ja nie znam prawie w ogóle tego zespołu. Ja kiedyś dotarłem, dostałem e-mailem ten wałek, oszalałem kompletnie, zacząłem grzebać, co to jest.
Rewelacja.
Znalazłem coś w internecie, ich stronę, posłuchałem paru innych rzeczy. Nie do końca jest to moja muzyka, ale ten jeden utwór mnie włożył na łopatki i jak gdzieś zacząłem myśleć o tym serialu, to nagle mi strzeliło, miejmy tą piosenkę w czołówce, nie?
Obalili halba.
I gdzieś tam ktoś zadzwonił do kogoś, ktoś coś załatwił i nagle mamy tą piosenkę. I ja mówię, wow, tak to powinno wyglądać.
Koniec końców wszystko skomponowało się fantastycznie. Najbliższy odcinek kiedy do obejrzenia w telewizji Silesia?
Jezus, dzisiaj o jedenastej trzydzieści, dwunastej? Nie znam ramówki, ja nie mam czasu, ja nie mam telewizora. Wiecie, że ja nie oglądam telewizji, ja nie mam telewizora, ja wszystko w internecie oglądam.
Niemożliwe.
Słuchajcie, ekscentryczny intelektualista, introwertyk Grzegorz Kowalski, autor programu Co w hałdzie piszczy.
Grzegorz Kowalski.
Proszę bardzo, Grzegorzu, poczęstuj się naszymi czereśniami wiosennymi.
Mam się początkować czereśnie, może później, wiesz?
Miejmy nadzieję, że to są prawdziwe, pyszne czereśnie bez dodatków. My na dodatek mamy dla Państwa taką, taki mały kawałek tajemnicy zdradzimy. W jaki sposób wygląda rodzina Walterów. Zobaczmy.
Są szybcy, są wściekli i piekielnie zdeterminowani. Walter Walter, Nagi Walter, Senior Waltero, Walter Roboczy i Dziadek Waltera w nowym reality show Pięciu Walterów. Różni ich wszystko za wyjątkiem celu. Każdy z nich walczy o względy pięknej Hildy. Który z uczestników otrzyma czerwoną różę, a który białą orchideę? Kto pozostanie w domu pięciu Walterów, a kto będzie musiał go opuścić? Który z nich zwycięży i kogo to w ogóle obchodzi? Oglądaj Pięciu Walterów. Tylko na antenie T V S.
Babo, co to pierunie było? Zażeś na mnie jakiś kontrakt podpisała. Robisz ze mnie majstra T V S-u czy co?